Jak wiemy, na zwolnieniu jest też pani Kinga Dobrzyńska, szefowa programu Pytanie na śniadanie. Ja wiem, że wy się też znacie prywatnie.
O, to jakiś epizod sprzed piętnastu lat, ale tak szczerze mówiąc, to nawet nie, nie pamiętałam tej osoby, za to ona <laughs> podobno pamiętała mnie. No i no jak wiadomo, uniemożliwiła mi współpracę z telewizją, ale pozdrawiam ją serdecznie, życzę zdrowia.
Jak podoba Ci się teraz program Pytanie na śniadanie?
Szczerze mówiąc, nie oglądam, bo poranki mam takie zawsze zawodowe i, i nie, nie, no, no nie oglądam po prostu, ale oglądałam Dzień Dobry T V N i bardzo mi się podobają różnego rodzaju zmiany w Dzień Dobry T V N, ale myślę, że każda, każda ta przedpołudniowy program ma szansę.